Krótki, bardzo krótki filmik o tym, dlaczego nie szortuję, czyli dlaczego nie zajmuję tak zwanej pozycji krótkiej, a jeżeli chodzi o giełdę generalnie. Ci, którzy wiedzą, że to jest niebezpieczne, no to wiedzą, a ci, którzy jeszcze nie wiedzą, to może się przekonają. Generalnie chodzi o to, powiedzmy, że tam jakiś walor ma, jest na 50 dolarach, tak, kosztuje 50 dolarów. Jeżeli zajmujemy pozycję krótką, to my obstawiamy, że ten walor spadnie, tak, czyli pójdzie na dół. Spaść może tylko i aż 100%, czyli do zera. Powiedzmy z 50 dolarów do zera. No a jeżeli się pomylimy, no i cena pójdzie w górę, to powiedzcie, ile może iść do góry. Generalnie limitu nie ma, nie? Może pójść do 100 dolarów, 150, 200, może wystrzelić. No i wtedy kasa jest przewalona. No i szortowanie generalnie na lewarze jest. A im lewar większy, tym większe ryzyko. Samo szortowanie samo w sobie jest ryzykowne. No i tym bardziej, jeżeli ktoś, nie wiem, na lewarze razy 20, razy 50 takiego shorta zrobi, chociaż w sumie na akcjach takich, no to jest tam powiedzmy 5, 10, zależy jaki broker, może być więcej. Także to jest tak szybko, dlaczego nie shortuję, bo to jest bardzo, bardzo niebezpieczne. No i rynek generalnie, jeżeli weźmiemy pod uwagę dekady, dziesięciolecia, no to jest sprzyja bykom, a nie niedźwiedziom. Bo jeżeli by sprzyjał niedźwiedziom, no to dążyłby rynek do zera. No ale jednak dąży w górę. Oczywiście nie można powiedzieć, do jakiej wartości, ale generalnie patrząc no właśnie na te dekady, no to leci w górę. Oczywiście obsunięcia się zdarzają, ale generalnie sprzyja bykom i dlatego ja inwestuję, kupuję akcje, inwestuję długoterminowo. Na to się zapatruję. No i może jak dojdziecie do tego samego wniosku co ja, no to tą samą ścieżką podążycie. Tyle, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.